Witam, z tej strony Maxim 1980. Dzisiaj z cyklu Publicystyka pogadam sobie na temat odwiecznego tematu od niedawna, casual vs hardcore, czyli niedzielni gracze kontra, można powiedzieć tak, zawodowcy, nie wiem, hardkorowcy. Wiecznie gdzieś czytam na forach, że strasznie źle, jeżeli za dużo gier wychodzi casualowych, ludzie narzekają, że popierdółki, że casual, że to nie jest granie w ogóle. Ale tutaj ja się z tym nie zgodzę, bo to jest bardzo dobre zjawisko. Sam nie uważam się za jakiegoś hardkorowego gracza, jestem po prostu przeciętny, czasami lubię zagrać w jakąś popierdółkę, ale też nie twierdzę, że nie mam skilla i w niektóre gierki wymiatam, nie, ale tutaj nie o to chodzi. Dlaczego rynek casual jest dobry? Nie wiem, czy przypominacie sobie, nie wiem, 10 lat temu każdy narzekał, że Polska to jest, kurczę, nie wiem, trzeci świat, że o Polsce nikt nie myśli w ogóle. Zobaczcie, co się dzieje teraz. Przez to, że rynek bardziej stał się casualowy, czyli wyszło dość trochę popierdołek, czy choćby, nie wiem, te kontrolery typowo bardziej skierowane, bo w tej chwili nie ma żadnych hardkorowych gier. Jeżeli chodzi o Move'a, nie wiem jak tam o Kinecta, bo nie mam Xboxa. No ale tutaj na podstawie Move'a z Sony to mogę powiedzieć, że jedyną hardkorową grą w tej chwili mogę nazwać Sport Championship. A dużo jest tak naprawdę popierdółek, większość jest popierdółek. No tu się nie czarujmy, ale przez to, że ludzie takie rzeczy kupują, przez to, że tych gierek dość trochę wychodzi, zmieni się trochę trend. Każdy chciałby mieć w domu gdzieś, jak kiedyś każdy marzył o swoim magnetowidzie, teraz gdzieś tam każdy w domu ma konsolę. I nieważne, czy jest graczem hardkorowym, czy raz na tydzień sobie włączy na 2 godziny konsolę, żeby pograć. Jest to dobre dlatego, że im więcej ludzi posiada konsolę w Polsce, tym większy jest nasz rynek. Więcej kasy wydaje, bo tam kupi te powiedzmy taki casual 5 gierek w roku, czy tam 4 gry w roku, nawet choćby tam praktycznie w to nie grał, ale jest to gdzieś zauważane. Zobaczcie, czy kiedyś mieliśmy reklamę konsoli, czy choćby gier w polskiej telewizji. Nie było kiedyś czegoś takiego, teraz pojawia się tego coraz więcej i będzie jeszcze coraz więcej, bo tutaj no widać kasę. A że nam rynek się rozszerza, to my tylko na tym zyskujemy, bo razem z popierdółkami wydawcy będą też wydawać u nas gry, które po prostu będzie się opłacać wydawać dla hardkorowych graczy. Także to jest tylko na plus, bo nie jesteśmy już uważani jako rynek gdzieś tam trzeciego świata, jak jakaś Rumunia czy tam Bułgaria. W tej chwili jesteśmy porównywani, jeżeli chodzi o świat, z mniej więcej z Francją, z Niemcami, już mniej więcej jesteśmy na podobnym poziomie. Także zobaczcie, co się dzieje i jak na plus jest teraz na tym rynku. Także zobaczcie, co się dzieje z spolszczeniami. Kiedyś na konsoli jakąś spolszczoną grę mieć, to naprawdę był jakiś rarytas. W tej chwili zobaczcie, co się dzieje. Praktycznie większość hiciorów jest wydawanych po polsku. Jest na to rynek zbytu u nas, ludzie to kupują, także będzie coraz więcej gier polonizowanych, bo to się po prostu opłaca. W Polsce to się wszystko rozwija, nie jesteśmy już traktowani jako, nie wiem, banda jakichś tam freaków siedzących gdzieś w domu w grubych okularach, nie wychodzących z domu, tylko po prostu to się staje dziedziną życia u nas. Także tylko i wyłącznie na plus. Ja się z tego powodu bardzo cieszę i wierzcie, że ten rynek się jeszcze będzie rozwijał w Polsce. Będzie tego coraz więcej, coraz więcej spotów reklamowych, coraz więcej konsol w domach. To się równa coraz więcej gier. Także nie wiem, pomyślcie, co wy na ten temat myślicie. Komentujcie, nie wiem, może macie inne zdanie, może się ze mną kompletnie nie zgadzacie. No chciałbym znać wasze zdanie na ten temat, także czekam na wasze odpowiedzi. Trzymajcie się, hej.